Dwoje ludzi. Ponad cztery tysiące kilometrów. Siedem państw. szesnaście dni i on. Peugeot dwieście pięć. Dobry kumpel i jubilat. W roli sypialni, kuchni, łazienki, kina oraz cudownego środka transportu w drodze do Francji na czterdziestolecie dwieście piątki.
Doliczyliśmy się, że to już jest piętnasty dzień, więc coś nam musiało umknąć.
Gdzieś któreś kreski nie pykły.
Może, nie wiem, jak do Paryża jechaliśmy, to mogliśmy zgubić, bo to rano tak nie wiem.
Może. Ale próba nic nie szkodzi. Jest piętnaście. W każdym bądź razie po przeliczeniu. I trzy tysiące kilometrów równo.
I jesteśmy w Niemczech, trochę odjechaliśmy od granicy jeszcze, ale to kawałeczek i jedziemy dzisiaj do Czech.
Na piwo.
<laughs>
A może już nie katujmy Peugeota. Kiedyś się nie przyjedzie na Zaksyn z lawetą. Firmowy samochód, firmowe paliwo. Jedziesz, malina. Jechaliśmy na bezpłatny odcinek czeskiej autostrady. Country Day się nie zmienia. Lecimy stąd. Tu aż jaki kawał drogi się zrobi. To jest miejsce na kolację, nie? Tam był koncert. Rozsuwamy gofry i kiełbę. I może za chwilkę się jeszcze jeden trafi koncert. Ale trafiliśmy w bardzo dobre miejsce. Wreszcie jakieś życie.
Byliśmy wczoraj w Mielniku na imprezie. Bardzo fajne miasto. Teraz jedziemy już do Polski.
Idziemy sześć godzin, jeszcze już niecałe chyba przed nami. Piękne czeskie widoki.
Peugeot się sprawuje świetnie. Śmiga jak ta lala. Sprzęgło działa. Six, six, six. Number of the beast.
No.
Polska mistrzem Polski. cztery tysiące kilometrów!
Eee, tu w lewo już. Co?
Led Zeppelin na cztery tysiące kilometrów. To jest to. Idziemy sobie odwiedzić Osę. Podobno jest już na blachach, więc można nią pośmigać. Coś może się nagra, coś się pojeździ. I zaraz lecimy dalej na Kraków i z Krakowa już z powrotem tutaj.
Dotarliśmy.
I tym sposobem zamknęliśmy pętlę.